Was z tej strony Dominik z kanału The Beko Boy 2004. Dzisiaj nietypowy film, ale bardzo krótki. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam, jak przywołać kota. Zapraszam. Pierwsza sprawa. Mam tutaj dwa kotki. Pierwsza nazywa się Lucyna i jej córeczka nazywa się Bambaryłka. Może nietypowe imię, ale moja mama takie jej nadała. Druga sprawa. Mamy tutaj paczkę chipsów. I teraz patrzcie, cała magia. Patrzcie.
<laughs> Poszła.
Już są pod moimi nogami obydwa.
Dobra, już poleciała. Czekaj. No ona już czeka w kuchni na jedzenie.
Gdzie poleciała? A jak się rzuca! O. Masz ją?
Mhm. No, przyszła już pod ciebie. No, uciekła.
Ale w ten sposób możemy pogłaskać kota, jeżeli jest dla nas miły.
Jeżeli jest osiągalny, bo akurat teraz to sobie poszedł.
No właśnie.
Koniec?
To wszystko. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!